Prosto by to wszystko wyglądało dla nich, jak faktycznie działo się w tym meczu. My już nie będziemy rozmawiać między sobą, dołącza do nas nie lada jegomość Mikołaj Mouz-Karolewski. Dobry wieczór, Mikołaj, dobry wieczór, Honoris.
Dobry wieczór, witam wszystkich.
No tak, nie bez przyczyny witam was jako drużynę. Bootcamp rozpoczęliście niedawno. Jak się gra, gdy jesteście obok siebie? Nawiązuję do bootcampu, nawiązuję też do finałów na Stadionie Śląskim ostatnio. To jest jednak troszeczkę zupełnie inna rywalizacja dla was, gdy jesteście obok, gdy możecie poczuć tę rywalizację w inny sposób.
Na bootcampach na pewno nam lepiej się gra oficjale. Tak jak widać w sumie na tym meczu, no lepiej nam się po prostu gra, jak jesteśmy wspólnie w jednym miejscu. Bootcamp właśnie jest taką odskocznią, że przyjeżdżamy wszyscy i trenujemy z jednego miejsca. Uważam to za bardzo duży plus. Zawsze byłem zwolennikiem takim, że wolałem grać na lanach i na bootcampach ważne mecze niż w domu. Także no, dla nas na pewno na plus i dla zawodników, których mamy w drużynie.
A jaki macie konkretny cel tego bootcampu? Bo ta gra wygląda naprawdę świetnie i wydaje się, że na nasz polski rynek to, co już pokazywaliście przed bootcampem, na pewno by wystarczyło. Zatem po co się spotkaliście razem? Jaki macie taki właśnie główny cel tej wspólnej pracy teraz?
Główny cel to na pewno są przygotowania do nadchodzących relegacji Premier. Poznaliśmy właśnie dzisiaj przeciwników w piątek, akurat mamy mecz oficjalny, więc no, tak naprawdę głównie bootcamp robiliśmy pod te zawody. No, traktujemy aktualnie SA Premier na pierwszym miejscu, więc no, też stąd taki plan, żeby przyjechać do Warszawy i grać z jednego miejsca.
A czujesz, że to jest wystarczający czas, że patrząc na waszą grę, ewentualne też niedoskonałości, żeby to wszystko usprawnić do tego oficjalnego spotkania, o którym tu powiedziałeś?
Znaczy to wygląda tak bardziej, żeby przyjechać wcześniej, zaklimatyzować się razem wspólnie z ekipą i poprawiać błędy, które szybciej możemy zniwelować niż będąc w domu. Na przykład też ten mecz z Ago, który nam no, totalnie nie wyszedł w finale, no, indywidualnie każdy z nas po prostu no, nie dawał rady, Ago nas zniszczyło, no, także ciężko tak naprawdę zanalizować ten mecz. Po prostu się po nas przyjechali, no ale no, tak jak mówię, SH Premier teraz jest głównym celem dla nas, nie pykło V4, trzeba żyć dalej.
A tak właśnie gdzieś wracałeś do tego spotkania rozgrywanego na lanie, no to takie faktycznie spotkanie trudne do analizy, ale widzisz, co w drużynie aktualnie trzeba faktycznie poprawić, co jest tym jakby pierwszym punktem na liście, jeżeli chodzi o rzeczy, które no też teraz wspólnie na bootcampie możecie i nawet potrzebujecie, żeby to jak najszybciej naprawić, że to jest ten słaby punkt aktualnie po stronie Honoris?
Przede wszystkim, znaczy inaczej, to był nasz wspólny pierwszy turniej w tym nowym składzie. Frenda tak naprawdę też był pierwszy LAN. Rejko, no to tak samo w sumie taki poważniejszy V4, żeby się dostać na taki główny turniej. I no uważam, że ta częstotliwość po prostu LANów spowoduje to, że będziemy coraz lepsi na właśnie takich ważniejszych turniejach i to naprawdę będzie budowało nam większą pewność siebie, nie?
No, lany są solo gry w CSGO na tym poziomie. Panowie, jeszcze jakieś pytania do Mauza w tym momencie?
No to ja mogę dopytać, jak to dzisiaj od kuchni wyglądało, bo tak ostatnio czytałem rozmowę z Tazem. Taz opowiedział o tym, że chciałby, żeby ta drużyna cały czas żyła, żeby dobrze reagowała na to, co dzieje się w tym spotkaniu. I powiedz, jak to wyglądało z twojej perspektywy dzisiaj. Czy koledzy faktycznie robili ci miejsce, czy to wszystko dzisiaj żyło? Jak ci się tutaj grało na tej ostatniej mapie przede wszystkim, no bo tam zagrałeś najlepiej.
Tak szczerze nie patrzyłem, ile miałem fragów, po prostu liczył się wynik końcowy, nie zwracałem, czy tam miałem 30 czy 20, dla mnie to jest bez znaczenia aktualnie, więc no, a
A jak myślisz, ile miałeś?
Tak by się tak miał obstawić.
nie wiem nawet, nie wiem, no ponad 30 myślę, chyba.
No.
No dobrze, dobrze.
5, 35.
O, no także, nie no, każdy żył, każdy się bawił gierką tak naprawdę w tym meczu. W PG Tour wydaje mi się, że nie zagrali na 100% siebie, bo też no plotki krążą, że tak naprawdę to był chyba ich ostatni oficjalny mecz w tym składzie, więc no chłopaki pewnie na luzie zagrali bez presji żadnej, także
No.
zrobiliśmy swoje.
O plotki zaraz na pewno będziemy pytać, plotkami też żyjemy. No a ty idź żyć już razem z drużyną, mecz za wami, wieczór jeszcze trwa, zatem my nie możemy się was doczekać w takiej formie chociażby na finałach Polskiej Ligi Sportowej, oby właśnie w tę stronę już bezbłędnie. Dzięki, Mikołaj, za ten mecz, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, cześć.
Plotki, ploteczki. No, Honoris coś wiedziało przed tym meczem.
Podpytamy, no jak już tutaj.
No.